Once we determined that these gamma ray bursts were traveling halfway across the universe, there was still this epic mystery.
Kiedy ustaliliśmy, że promienie gamma przemierzają wszechświat, pozostała jedna tajemnica.
What phenomenon could generate so much power?
Co generuje tyle energii?
The most violent events that we know of in the universe are called supernovas, and these are caused by the death of giant stars.
Najbardziej gwałtowne zdarzenia w kosmosie to supernowe, będące skutkiem śmierci olbrzymów.
But when the very biggest stars die, they create something called hypernovas.
Jednak kiedy umiera naprawdę ogromna gwiazda, powstaje tak zwana hipernowa.
Hypernovas are explosions that are up to 100 times more powerful than supernovas, and they light up with the brightness of a billion suns, and they do spit out vast amounts of gamma radiation.
Wybuch hipernowej jest 100 razy silniejszy od supernowej. Jego jasność jest równa jasności miliarda słońc i uwalnia ogromne ilości promieniowania gamma.
But when you do the math, it's still not enough radiation to account for GRB 1901-14c.
Ale kiedy dokonamy obliczeń, okazuje się, że ilość promieniowania jest za mała dla GRB 190114c.
The gamma ray burst detected in 2019 that outshone the entire universe.
Rozbłysk wykryty w 2019 roku przyćmił cały wszechświat.
In principle, when a hypernova explodes, it's supposed to spread out radiation in all directions equally.
Zasadniczo podczas wybuchu hipernowej promieniowanie rozprzestrzenia się z taką samą siłą we wszystkich kierunkach.
And as the radiation gets farther away, it drops off in intensity.
I wraz z odległością traci intensywność, więc z Ziemi powinniśmy zauważyć ułamek całkowitej energii powstałej w wybuchu.
And what we observe here on Earth should be a minuscule fraction of the total energy output of the explosion. Far, far less than what we need to explain a gamma ray burst.
O wiele mniej niż potrzeba do wyjaśnienia rozbłysku promieniowania gamma.
But theoretically, there is a way that a hypernova could create a gamma ray burst, and that's if it's able to somehow focus the energy from the explosion into a tight beam, much like I can use these lenses to focus the sun's rays into an intense, high-energy beam.
Ale teoretycznie istnieje sposób na to, by hipernowa spowodowała rozbłysk. Energia z eksplozji musiałaby zostać skupiona w wąskiej wiązce. Tak jak ja skupiam promienie słoneczne za pomocą soczewki, tworząc wysokoenergetyczną wiązkę.
The best analogy we have for how a hypernova could create a gamma ray burst is a lighthouse.
Najlepszą analogią dla hipernowej tworzącej rozbłysk promieniowania gamma jest latarnia morska.
Up there is a powerful bulb surrounded by a complex system of lenses that focuses the light into a beam that can be seen from miles away.
Na górze znajduje się mocna żarówka otoczona systemem soczewek skupiających światło w wiązce widocznej z wielu kilometrów.
And we think that a hypernova could create a gamma ray burst in the same way, channeling all of the energy from the explosion into a tightly focused beam,
Uważamy, że hipernowa potrafi stworzyć rozbłysk gamma w taki sam sposób, kumulując całą energię z wybuchu w wąskim strumieniu.
potentially a death ray aimed directly at Earth.
To potencjalny promień śmierci skierowany prosto w Ziemię.